Lubię oba, ale
Jednak wolę pierogi, bo są z jagodami.
oczywiście rosół, bo ramen jest bardzo tłusty, wolę rosół. Rosół jest bardzo zdrowy.
Zgadzam się z Aiko, tęsknię za dobrym rosołem u mojej mamy.
Bo jestem Japonką.
Ja też chyba wolę zupę miso, bo mogę ją jeść codziennie, a żurka to bym chyba nie jadł codziennie.
Wolę bezglutenowy.
A jednak tęsknię za dobrym polskim chlebem.
A, to bardzo trudne pytanie, ale sernik.
Faktycznie, w Japonii ciężko dostać dobry sernik. Nie mogę się doczekać porządnego sernika, jak wrócę do Polski w listopadzie.